Rosja przeprowadziła zmasowany atak rakietowo-dronowy na Kijów. Głównym celem były dzielnice mieszkalne ukraińskiej stolicy. Zginęło co najmniej 14 osób, a 44 zostały ranne. Tak poinformowało Ministerstwo Spraw Wewnętrznych Ukrainy. Z kolei, jak przekazał szef kijowskiej administracji wojskowej, spadające odłamki zestrzelonych rakiet i dronów spowodowały pożary w kilku rejonach miasta. Trwają poszukiwania osób uwięzionych pod gruzami zniszczonych budynków. Mer Kijowa Witalij Kliczko ostrzegł mieszkańców miasta przed kolejnymi falami nadlatujących dronów i nakazał pozostanie w schronach. Atak na Kijów był częścią fali uderzeń, jakie Rosja przypuściła na Ukrainę w ostatnich dniach. Według doniesień skala ostrzału osiągnęła rekordowy poziom w odpowiedzi na operację specjalną o kryptonimie Pajęczyna, podczas której ukraińskie siły zniszczyły lub poważnie uszkodziły ponad 40 rosyjskich samolotów wojskowych stacjonujących tysiące kilometrów od linii frontu. W związku z zagrożeniem wynikającym z rosyjskiego ataku na Kijów przez blisko 2 godziny w polskiej przestrzeni powietrznej operowały polskie i sojusznicze siły powietrzne. Tak poinformowało Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych. Planowane na wtorek spotkanie Wołodymira Zełenskiego z Donaldem Trumpem podczas szczytu G7 w Kanadzie prawdopodobnie się nie odbędzie. Jak poinformował Biały Dom, prezydent USA opuścił szczyt już w poniedziałek z powodu sytuacji na Bliskim Wschodzie.